Kabum! Cześć wszystkim, z tej strony Karol i
Przemo!
dzisiaj gramy w mapka 4. Też Przemek mówił, że będzie tu zamek. <laughs> I sprawdźmy, czy to działa. Nie wchodź tu, błagam cię, nie wchodź tu, bo nagrywamy już początek czwarty raz i się gliczuje.
Strasznie.
Ja mam takie zamarzenie, żeby zagrać magiem. Hop. I się nie ruszam, niech mnie stąd wyrzuci. Czy to mnie nie powinno właśnie stąd... <gasps> Wyrzuciło mnie, ej, zadziałało, teraz ty wchodź, bo to zadziałało.
<laughs> Dobra.
Nie wierzę.
Ja lubię być łucznikiem, będę łucznikiem.
Okej, i rozpoczynamy. Jestem pewien, że chcesz rozpocząć grę. Pamiętaj, że zapoznać się z zasadami i historią oraz żeby obejrzeć samouczek. O, no dobra. Klikłem tak. Rozdział pierwszy, przygodę czas zacząć.
Spisek.
Nowe zadanie. W książeczce pewnie. Jak się książę... Okej, dobra.
Patrolując teren wokół kryjówki, udało mi się podsłuchać rozmowę dwóch tajemniczych osób. Dowiedziałem się, że planują spisek na lorda władającego okolicznymi wyspami. Zamachowcy chcą się go pozbyć, a następnie podstawić kogoś na jego miejsce. Powinienem ostrzec lorda. Możliwe, że otrzymam jakąś nagrodę za pomoc w wykryciu spisku. Muszę jak najszybciej udać się do zamku. Znajduje się on na wyspie, na wodach, na wschód od naszej kryjówki, na wodach.
<laughs> Jej! Czyli żadne wody.
Na wschód, tak.
<laughs>
Żadnych wód. <laughs> Żadnych wód.
Bo tam jest jezioro. I tu jakiś wodostopad. Właśnie nie wiem, w którym kierunku iść. Już tam skrzynię otwarłem, były tam samorodki złota i... Tu mamy sypialnię. Ej, to rzeczywiście jakbyśmy byli takimi rycerzami. Ej, jest chlebek. Tam...
Ale nie, my pracujemy w kopalni, to było w historii napisane.
Aha. Ja chcę być rycerzem. Dobra, ja biorę sobie chlebek, ty sobie weź befsztyki i trochę tych...
Mięso! <laughs> I jabłuszka.
Trochę jabłuszek.
Dobrze.
O! Zdobyłeś poziom. Dobra, nie możemy iść spać. To jest głowa szkieleta. Też nie można podnieść.
<laughs>
Czyli tak, nie wiem, w którym kierunku mamy iść. Co tam był? Wschód?
No, na wschód mamy iść. Ale ty się rozejrzyj, jakie to są tereny piękne. Widzisz te latające wyspy?
No jak w Awatarze.
Ej, ale gdzie jest słońce? Gdzie my mamy iść? Tam jest słońce.
No, lepiej nie wypaść za mapkę. Wpadłem do ogniska i mam 3 serduszka.
Ale ono się nie rusza.
Wyspa?
Nie, tam jest słońce, ono się nie rusza. Jak mamy określić wschód i zachód?
Nie rusza się <laughs> słońce. Czekaj, to jest chyba jakaś dróżka, albo mi się wydaje.
Uhu, no. Na filmiku, bo oglądałem tego samouczka, on właśnie tą dróżką sobie szedł.
No. Aha, to ja nie oglądałem.
O patrz, tam są jakieś farmy na tych wyspach.
Samouczek jest dla cieniasów. Wow, ej, ładna. Na razie tam się chyba nie dostaniemy, bo to jest na osobnej wyspie.
No.
I co my mamy zrobić?
Iść na wschód.
Aha.
Spotkać się z lordem.
<laughs> Z kim?
Lordem.
To jest jakaś ruina wieży.
Ale to chodźmy na wschód.
Już widzę parkour. No to chodź. Czekaj, no ale tu prowadzi dróżka przez tą wieżę. Czy mi się myli? Gdzie ty idziesz?
Nie ma tam przejścia na tę drugą wyspę? Jest, patrz. Przejdziemy po tamtych, no.
Czyli ty chcesz iść na tamtą wyspę, tak?
No, na wschód.
Boże, którędy ty idziesz? To na pewno nie ma żadnej dróżki.
Chodź.
Kolejny parkour?
<laughs> Tak. O, tam widzę zamek.
Muszę zjeść, żeby móc sprintować.
Dobra, dobra.
Nie! Jezu, <laughs> myślę, że już zginę. Ale to tam można doskoczyć?
No, ja się dostałem.
Nie, <laughs> parkour to nie jest. Nie! No! Ej, czekaj, do wody, właśnie, do wody.
Wodę masz.
No, spokojnie.
Uff.
I spacja, żeby do góry, tak?
<laughs> Tak, <laughs> płyń.
Czekaj, bo ja tu nie widzę tej wyspy. Jejku, ale ja daleko spadłem. Nie! Nie. Dobra, płynę, może jakoś przeżyję. Jak się nie utopię. Dobra, ej, nie, teraz dajemy z siebie wszystko. Musimy pomóc królowi. <laughs>
Musimy go ostrzec właśnie przed spiskiem. Tutaj.
A skąd my wiemy o spisku?
No z książki.
<laughs> Mądra książka. Nie, <laughs> nie, ja nie umiem.
No, God, please, Ty to jesteś udany.
Ja nie umiem. A co będę mieć? Ej, mam wszystkie rzeczy, dobra.
Uff.
Nie. Po prostu... A czekaj, znowu zginąłem. Aha, odrodziłem się w naszej bazie. Kabum, doskoczyłem. Przemek zwiedza sobie świat od dołu.
<laughs> Już biegnę do ciebie.
Dobra, to nie czekamy, idziemy dalej. Nic tu nie można niszczyć. Okej, widzę już właśnie jakieś ruiny zamku. Albo to jest prawdziwy zamek, tylko się jeszcze nie zrenderował.
Ale to jest tylko wartownia pewnie.
<laughs>
Zamek jest tam dalej.
No to wbijamy. Patrz, ile tu fajnych rzeczy. Ziemniaczki. Trujący ziemniak. Wszystko się przyda.
Uuu.
Co to masz?
W sumie nic konkretnego.
Złodzieju.
Kulę szlabu mam. <laughs>
O, słyszę wieśniaczka.
Zwój ognistej eksplozji to jest.
To daj mi, bo jestem czarodziejem.
<laughs> Masz.
Czekaj, wychodzę na górę.
Idę za tobą.
Boże, <laughs> wszyscy się wow!
Ła!
Ej, co ty zrobiłeś, draniu?
Chciałem ci dać!
Służyłeś moje zaklęcie, ale jak to się po prostu się rzuca i ono wtedy działa?
No wyrzuciłem, bo chciałem ci dać, a to zadziałało od razu.
Aha, ja się obawiam, że właśnie tą księgę, wiesz, wyrzuciłem, znaczy ona mi po prostu znikła, a tam pewnie miałem zaklęcia w niej, chociaż nie wiem, zobaczymy. Dobra, to schodzimy, bo tu nie ma nic ciekawego na tej wieży. <laughs>
To idziemy teraz do tego domku? Na prawo?
No tak, trzeba wszystko pozwiedzać, bo to jest naprawdę wow, ale trochę, trochę dużo tych domków, więc trochę nam to chyba zajmie.
O, witajcie wieśniacy.
Ej, tu nie ma drzwi chyba.
<laughs> A tutaj są.
Boże. Dobra, chodźmy do tego zamku, bo to nam zajmie, jak będziemy mieli okradać. My tu w ogóle jesteśmy rycerzami, a nie złodziejami. Ten koń naprawdę robi wrażenie. Podoba mi się to.
No, fajne.
Witaj, co cię tu sprowadza? Uuu. Czy mógłbyś opowiedzieć mi coś o tej wiosce? Nic, po prostu akurat tędy przechodziłem.
Starszy wioski. Jesteśmy poddanymi lorda Itesiego, który służy swemu panu, królowi Ombre. Nasza wioska ze względu na duży port oraz całkiem niezle rozwiniętą gospodarkę jest <laughs> częstym przystankiem dla wielu statków handlowych poruszających się po królestwie. Naszymi głównymi towarami eksportowymi są żywność oraz drewno. Aktualnie z powodu panującej wojny miasto trochę opustoszało. Lord zebrał ludzi zdolnych do walki i wyruszył wspomóc króla. Nie podano nam jednak, dokąd dokładnie się udał, ani w jakim celu. Jego <laughs> doradca, który został, by pilnować wszystkich spraw w wiosce, prawdopodobnie może wiedzieć coś więcej. Potrzebujesz jeszcze czegoś?
Nie. Ale to czekaj, czyli tu nie mieszka król, tylko jakiś lord?
No tak, my idziemy do lorda cały czas.
Aha, ma zamek jak król. Czyli co, tu nie wejdziemy. Strażnik bramy, stać! Nie mogę wpuszczać do zamku nikogo, kto nie ma pisemnego pozwolenia od lorda lub starszego wioski. Nawet nie próbuj mnie przekupić, i tak cię bez niego nie wpuszczę. Rozumiem, postaram się zdobyć zezwolenie. Wiesz, z kim masz do czynienia? A może jednak mógłbym coś dla ciebie zrobić? Co wybieramy? Może mógłbym coś dla ciebie zrobić? W sumie pieniędzy nie chcę. Zainteresował mnie jednak pewien artefakt. Jest to amulet szybkości, o którym opowiadał mi ostatnio jakiś podróżny w karczmie. Podobno jego dziadek schował go kiedyś w którejś ze studni. Starzec zapomniał jednak, w której dokładnie. Hach! <laughs> Co za ludzie. Przynieś mi ten amulet, a wpuszczę cię do zamku. Widzisz, wszystkim można przekupić. Dobrze, poszukam tego amuletu, przykro mi, ale nie jestem zainteresowany.
Wspaniale, pamiętaj, amulet ma znajdować się na dnie którejś ze studni. Życzę owocnych poszukiwań. Okej. Czy mógłbyś wydać mi pozwolenie na wejście do zamku? Czy mógłbyś opowiedzieć mi coś o tej wiosce? Nic, po prostu akurat tędy przechodziłem. To zapytajmy się, czy wpuści nas do zamku. Takie pozwolenie mogę wydać tylko zaufanym mieszkańcom naszej wioski. Mogę jednak uczynić wyjątek dla kogoś, kto uzyska wystarczająco duże poparcie od innych mieszkańców. Rozejrzę się trochę po wiosce, może znajdziesz kogoś, kto potrzebuje pomocy. Ja, wiesz co, jestem za poszukiwaniem tego amuletu w studni.
A studnia gdzieś powinna być na widoku.
No, tutaj mam jedną, ale widzę, że to dużo wieśniak, dużo jest właśnie sprzedawców i w ogóle.
O.
Ej, ja się obawiam, że potrzebujemy wędki, bo patrz, bo tutaj ta studnia jest tak, nie da się do niej wskoczyć w ogóle.
Mhm.
Ej, od tyłu ten zamek jest tak samo piękny.
Tak. <laughs>
O, ktoś... <laughs> Ej, ktoś się w latrynie chyba zatrzymał. Halo, pomocy. Hej, ty, chodź tu do mnie na chwilę. Mam pewien problem. Widzisz, skończył mi się papier. Czekaj, bo znikło. <laughs> Mógłbyś go dla mnie przynieść? Proszę, obiecuję, że sobie coś się wynagrodzę. Papier możesz na pewno kupić na targowisku. Proszę, pospiesz się. Nie rozśmieszaj mnie, nie będę ci biegał po jakiś papier. Z chęcią ci pomogę. Też kiedyś spotkała mnie podobna sytuacja. Dobra, mogę mu pomóc. Dzięki. Bardzo ci dziękuję, tylko proszę pospiesz się. Okej.
Ale słuchaj, ja szukam studni, ale w międzyczasie pójdę też na farmę do tego farmera.
Ej, a ja mam papier. Ja się zastanawiam, czy to jest papier toaletowy, czy... Sprawdźmy. Zaniosę mu papier. Posłuchaj, moi synowie musieli wyruszyć na wyprawę wojenną. Widzisz te pole dookoła wiatraka? Dałbyś radę zebrać z niego plony? Zbyszku, ty się tym zajmij. Masz już ten papier? Jak to jest? To jest niestety jeszcze nie. Przecież ja mam papier. Czy może go po prostu rzucić do niego? Przecież kupiłem papier za 2 samorodki i to jest po prostu papier. O, a tutaj poszedłem w innym kierunku i tu już są takie większe domki. Witam w gospodzie pod zardzewiałym kilofem. Z radością ugościłbym cię w swojej gospodzie, lecz została ona dzisiaj rano zamknięta z powodu masy szczurów, które zagnieździły się w mojej piwnicy. Błagam, nie wiem co zrobię bez swojej ukochanej karczmy. Gdzie znajdę te przebrzydłe bestie? W piwnicy. <laughs> Bardzo się cieszę, że zdecydowałeś się mi pomóc. No co tak stoisz? Do roboty.
Sanepid im zamknął. Dobra, ja wbiłem. No, taka malutka ta karczma. Widzę tutaj takie... To są chyba świece, wiesz? To nie wyglądają...
Mhm.
Albo kufle z piwem. To taka pianka. Ej, być może. O, chyba... Jest, znalazłem w podłodze. O fuck! Ej, czekaj. A wiem, mam kilo, mam motykę. Ej, tylko żeby mnie nie zabiły. Ej, dobra, trzeba stąd się ewakuować. Nie mogę wejść, okej. Ej, mam jedno serduszko. Robi się nieciekawie. Dobra, zablokowały się. Okej, zabiłem jednego. O Boże, raz mnie uderzą, jest chyba po mnie, ale czekaj, może dam radę. Są mordercze szczury. Nie dziwię się, że Sanepid to zamknął. Ej, gdzie on jest? Aha, po prostu ty mnie biłeś. Co my tu mamy? Wino. Nudności. Dobra. Aha, bo to jest naprawdę... To jest naprawdę wielka piwnica. Nie dziwię się, że ich jest tak dużo tutaj. O, kolejne.
O ja, no.
Strasznie mocne jak na szczury. Ej, ale ta piwnica jest olbrzymia. My tu za chwilę znajdziemy jakiś portal do <laughs> Netheru. Zobacz, jak ona jest rozległa.
Matko, no.
A to jest jakaś dziura? Ej, ale popatrz.
Za tobą cię goni.
Aha, o nie! Tutaj...
Patrz, one stąd chodzą.
Stąd?
Boże, co to mnie bije? O Boże, co to jest?
Co?
To fioletowe coś.
Ej, bo mnie zabije, co to było? Przez Silverfish.
Silverfish.
A! Nie, to jest, co to jest? To się teleportowało.
No, straszne.
Ej, ja myślę, że my bez jakichś zaklęć my tego nie zabijemy. I tutaj jest ten ich boss. Ja mam... O ja, ile ich tu jest. Ja mam wrażenie, że właśnie on respi te szczurki. Ej, masakra. Muszę tylko się dowiedzieć, jak zyskać manę. Bo jak będziemy mieli manę, to już naprawdę bez problemu będę mógł zacząć używać tych zaklęć. A patrz, jakie one są epickie. Kula ognia i wszystkie te szczury będą płonąć. Więc musimy najpierw to rozgryźć i myślę, że te questy już nie będą dla nas żadnym problemem.
Tak, i jak się okazuje, ta gra ma taką logikę, że patyk jest silniejszy od miecza, więc <laughs> warto bić patykiem.
Aha.
A idź ty.
<laughs>
Dobra, żegnamy się z wami, do następnego odcinka.
Dara.